Czym są ogniska miłości? To domy, które przyjmują u siebie. Domy, które mają ambicje stać się domem serca Jezusowego, znakiem tego serca, które jest otwarte na wszystkich. Taki ambitny cel postawiła nam Marta Robin. Dom, czyli pewna przestrzeń zamieszkana przez wspólnotę, przez tych, którzy właśnie takie powołanie odkryli jako swoje życiowe powołanie. Chcą tworzyć dom, w którym można przyjmować, po to, by w ciszy spotykać Pana w Jego Słowie, w sakramentach, zwłaszcza w Eucharystii, w sakramencie pokuty, by przez to otwarcie się na łaskę, pochylenie się nad Słowem, odkrywać na nowo, czy umacniać swoje powołanie w świecie. Ten dom potrzebuje przestrzeni takiej właśnie, do zamieszkania, do przyjęcia, przestrzeni też takiej zewnętrznej, do spacerowania, właśnie do odnajdywania klimatu ciszy, do odnajdywania samotności. No więc jak trzeba coś z tego stworzyć, to i kosztuje. Stąd, ponieważ chcemy tę przestrzeń rozszerzać, dogrzewać, obniżać koszty utrzymania, stąd nasza akcja, którą zatytułowaliśmy Więcej ognia, bo ogień nam się kojarzy dobrze. Kojarzy się z ciepłem, kojarzy się ze światłem, kojarzy się z ogniskiem, które skupia wokół siebie. Rozpoczynamy właśnie taką akcję, która jest apelem o wsparcie w inwestycji, które dotyczą właśnie tego obniżenia kosztów, ogrzewania, a więc inwestujemy w pompy ciepła, zagospodarowania przestrzeni, która niegdyś była budynkiem gospodarczym, a teraz stoi nieużywana. Może uda się wybudować też taką przestrzeń na zupełną ciszę, taką małą pustelnię. Dobrze jest, gdy taki teren jest ogrodzony i w taki sposób, że robi pierwsze wrażenie dobre, a nie złe. Więc takie sobie cele stawiamy na najbliższe lata i liczymy, że to będzie nasz wspólny cel. Amen.